No, siemandero mordeczki moje kochane, z tej strony Borsuk. A to jest kolejny odcinek z serii Borsuk Wschód, 7 Days to Die na Alfie 20. Kochani, po nieudanym zadaniu w poprzednim odcinku wróciłem sobie do bazy i co robię, to w tej chwili zbieram tutaj te kute żelazo, dlatego że przejdziemy się do bazy naszej, żeby ulepszyć spajki, które mamy. Nie pamiętam, ile będzie trzeba tego żelaza, ale chwilę tutaj poczekamy. Przejdziemy się też może do handlarza. Poczekajcie, to w sumie przejedźmy się do handlarza. Zobaczmy, czy on jakieś ma zadanie w miarę blisko, które moglibyśmy ewentualnie zrobić. I tym się zajmiemy. Może będzie tak, że będziemy musieli zmniejszyć na ten inny tier, nie? Bo my mamy w tej chwili na tier czwarty zadania, ale te wszystkie zadania są bardzo daleko, więc może będzie tak, że będzie trzeba troszeczkę tutaj to zmniejszyć. On ma jeszcze zamknięte. Kurde, niedobrze, on ma zamknięte. A co to jest? Włókna roślinne, nie potrzebujemy tego. No to nic, poczekamy, kochani, poczekamy ten 5 minut i będziemy działać. Ja sobie może rozkręcę kilka aut tutaj, jak jestem, i od tego zaczniemy. Przynajmniej trochę wachy będziemy mieli. Po hordzie zrobimy sobie taki odcinek, przejedziemy się w poszukiwaniu pustyni. Zagnieździmy się gdzieś, słuchajcie, będziemy koczować. Zrobimy sobie tam, kochani, tam gdzie będziemy koczować, zrobimy sobie tam śpiwór i będziemy tam po prostu robić zadania w jakimś mieście i tak dalej. Będziemy przyjeżdżać tylko na hordy. No bo tutaj już na razie tych zadań to sami widzicie, że wszędzie wszystko daleko, co nie? Więc tak myślę sobie, że tak będzie chyba najlepiej. Przerzucimy się do jakiegoś większego miasta. Tutaj mamy w sumie niedaleko. Mamy takie jedno duże miasto, zaraz wam pokażę. No albo to, co nie? Albo to. To jest takie w sumie największe, można powiedzieć, z tych obydwu miast. Także można byłoby tutaj, nie? I tutaj też mamy właśnie handlarza. I można byłoby robić zadanka, a tutaj mamy w sumie niedaleko, tylko chciałbym odkryć, czy tu jest jakaś droga, która by nas wzięła bezpośrednio później do bazy. No ale dobra. Tak będziemy działać, kochani. Chwila, chwila i zaraz już idziemy do tego świra.
A few moments later.
Ja jeszcze tutaj sobie zbiorę jedno i już handlarz widzę, że już jest otwarty, więc możemy iść. Dobra, naładujmy motor.
No i elegancko. Stary, teraz mamy prawie pełny bagażnik. To jest pięknie. Jaki bagażnik? Pełny bak. Także to jest piękne. Dobra, dobra, dobra. Jedziemy do niego. Od razu mu może sprzedam kilka rzeczy. W sumie, wiecie co, tak, zrobimy... Albo dobra, idziemy. Siema, ziom, siema, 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 kurde, siema.
I thought you might be one of the dead.
Jest stary potatosie. A widzisz, tu już są lepsze rzeczy. Hełm SWAT. To już taki z Kevlaru. Moglibyśmy sobie taki hełm wziąć, ale on jest tylko na trzecim poziomie i strasznie drogi. Strasznie, strasznie drogi. Ta kamizelka wojskowa też bardzo droga, nie? No ale dobra, zobaczmy przede wszystkim,
If we ain't got what you're looking for, we can get it.
czy on ma jakąś godziwą robotę w miarę blisko. Widzicie? Wszystko daleko. Zróbmy na trójce. Transport, transport. Pozbądź się zombie. O, możemy.
Would you kindly help? God bless you.
Czy ja coś mam mu do sprzedania ewentualnie? Nie, zostawiamy te rzeczy, wiecie? Zostawiamy, bo to się wszystko przyda do... To się wszystko przyda. Tak, zadanko mamy tutaj niedaleko, pewnie już byliśmy na tej lokacji, bo to on tu już teraz będzie nam dawał wszystkie te same lokacje. Ale jeszcze jedziemy, zrzucimy wszystkie rzeczy. Tak, zrzucimy wszystkie bariery i kochani, lecimy na to zadanko. Godzina 7 rano, wcześnie, dobrze, mamy czas. Będziemy musieli pomyśleć, czy ja mam wystarczająco strzał na hordę. Mamy coś tam, no nie jest źle, dobrze, okej. Mamy mini hordę, ej. Ja to widzę tylko w ten sposób. Piwo i let's go. Ustawcie się po kolei. Pięknie. Czy teraz po piwie jestem w stanie... Nawet po piwie jestem w stanie ją trafić. <laughs> Ha, ha, ha! No to borsuk naprawdę ogarnia.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Szkoda, że nie ogarnąłem na ostatnim odcinku, nie? <laughs> Dobra, jedziemy po to zadanie. Gdzie to zadanie? Tutaj, dobra, let's go. Chyba wszystko... Dobrze. Jest okej, kochani. Ciekaw jestem, gdzie to zadanie nam da. A czy wiecie, tutaj, nie zrozumcie mnie źle, tutaj na pewno są lokacje, których my jeszcze jakby żeśmy nie zlutowali, nie? Tutaj, w tym małym miasteczku, gdzie jesteśmy. Natomiast on zawsze jakoś tak dziwnie te zadania daje w podobnych bardzo miejscach. A widzisz. Tu chyba nie byłem w tym domku. Tu chyba żeśmy nie robili zadania żadnego. A nie, robiliśmy, okej. To nic. Idziemy.
Dobra, mamy policjanta. Pięknie dostał w czerep. Łacie, proszę, panie dzieju, prosto w środek dostał normalnie czaszki, człowieku. To musiało zaboleć, nie wierzę, że nie. No, obudził się. Niestety nie daliśmy rady go na cichca wziąć. O, słoiki. Oż kurde. Nie ogarnąłem tego. No dobra, zobaczmy, co mamy w lodóweczce. Proszę, piwko nam oddało. Kawkę nam dało. Pięknie. Wiecie co? Za pamięci ten łuk sobie naprawię. O, patrz, znowu pojawił się zombie. Ale pięknie dostał w czółko. Dobrze. Pięknie. Patrz, obudził się. O, jeszcze w kolano dostał. To musiało zaboleć, nie wierzę, że nie. Nie ogarnąłem, że on tam był. Dobra. A widzisz, tu jakieś śmieci. A w śmieciach dwa kleje. Dobra, naprawmy owiki, jak mamy trochę skóry. Pieska mamy. Ostatnio też tu piesek był. Tak, i teraz tu będzie tak śmiesznie, bo tu jest tak po rogach oni są pochowani, wiecie. Oni się budzą, jak ja właśnie rozwalam. Pięknie. Następnego już nie było. Tu jeszcze będzie. Pięknie. No, weszliśmy na wyższy poziom, kochani, nawet tego nie zauważyłem. Ale tu chyba jeszcze nie jest koniec tej lokacji. Oni tu jeszcze... A, tak, tu jest gun safe, to będzie piękne. Tak, tu oni są jeszcze, widzicie? Uuu. Policjant dostał. Kurde, nie chciałem, żeby tak to wyszło, no ale okej, bo on się obudził i zaczął iść. Chciałem właśnie, żeby sam się chłopak rozerwał, no ale cóż. Nie udało się do końca. I troszkę żeśmy dostali, no ale dobra, nic się nie dzieje. Tak, i teraz oni tu są wszyscy na dachu. Proszę bardzo, Arlenka, pierwsza pretendentka. Koleżanka, kolejna pretendentka. Reszta jest tutaj.
No daję już lepsze zombie, nie? No dobra, no to zgarniamy to wszystko, co tu jest. Idziemy ten sejfik na dół zobaczyć też. Bo to może być piękne, to może być cudowne. Dobra, co nam dasz? No w miarę. W miarę jakieś tam gadżety nam dał. Pop and Pills, co mi dasz? Dobrze, bardzo dobrze. Tak, tu już nic takiego nie będzie prominentnego. No, czy otworzy? Także tak, po tej hordzie już, kochani, zaczynamy troszeczkę się bardziej zapuszczać po mapie. Będziemy odkrywać różne ciekawe miejsca, przede wszystkim robić nowe lokacje. Także już się nie mogę doczekać, aż to się... Kurde, ile mi zostało? 15. Chcę sobie te wyłamki zostawiać, wiecie, na lepsze lokacje, na większe, nie? Gdzie jest na przykład 5 sejfów gdzieś tam w pobliżu. Dobrze. Wielki skok. Upadek na pełnej. Świadomie korzystaj z adrenaliny. Możesz spaść z 15 metrów bez szwanku. A, okej. No dobrze. To się może przyda. A widzisz, to wezmę takie stalowe groty. Dobra, to mi zeskrapuj, to mi czeku wywal. No te krzesła można zabrać. No dobra, jesteśmy już pełni. Niech ja sobie poskrapuję. Dobra, nie chcę mi się już tutaj tych rzeczy zbierać. No ale tutaj żeśmy nie zabrali pudło. Proszę bardzo. Co ja mogę, co ja mogę? No jedną kostkę to mogę wywalić. Zupę rosół to mogę zjeść. Puszkę mogę zostawić tu. To też mogę zjeść. Drugą rzeczą weź mi rzeczy, które na sprzedaż idą do handlarza. Uuu, no to już wiemy, co robimy jeszcze. Jeszcze jedziemy po zrzut Einsteina. A gdzie ten zrzut Einstein? Dobra, mamy. Cofnę się tylko, słuchajcie sobie jeszcze, zobaczcie, zrobię... O. Ty! A jak ja tego tutaj nie rozkminiłem? Poczekaj, tam jest jakiś lód, ty! Jak ja tego nie rozkminiłem? Jak ja tego nie rozkminiłem, to tutaj musi być jakieś przejście ukryte do tego pokoju. A, patrz. Working Steve Tours.
No i okej, te części akurat się przydadzą. Dobra, jedziemy po zrzut. Tak, weźmy ten zrzucik, zobaczmy, co zostaniemy w zrzucie. I słuchajcie, jedziemy zdać zadanie i jedziemy podreperować, podrasować bazę już na hordę. Albo możemy najpierw do bazy podjechać. Zobaczymy. Jak będziemy przejeżdżali koło bazy, to od razu ją... Pięknie. Miecho się przyda, wiecie. Miecho mogę mieć. Mhm. Jakieś jajeczko może się znajdzie? No dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Ciekawy jestem, jak ta horda nam pójdzie, wiecie? Ciekawy jestem, jak to wszystko się sprawdzi, ta baza i to wszystko, czy to w ogóle wytrzyma. Teraz mamy już policjantów, oni... Z nimi nie ma żartów za bardzo, nie? Pakiet farma. Możemy sobie pozasadzać, fajnie, spoko. Tak, z tą farmą to jest, kurde, powiem wam, naprawdę lipa. Ja nawet nie robię swoich własnych nasion ani nic takiego, bo nie opyla się, naprawdę. Nie opyla się. Więcej, wiesz, więcej czasu zmarnujesz na to i tak dalej, niż to jest w ogóle warte. Czegokolwiek. Dobrze, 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 dobrze. Gdzie jest nasza baza? Czyli nasza baza byłaby gdzieś ewentualnie tutaj. Tak, pojedziemy najpierw do bazy i wtedy do handlarza. Myślę, że to będzie dobra kolejność. Bazę, z tego co pamiętam, mamy chyba tutaj. Tak, dobrze. Dobrze, dobrze, panie Bobrze. Okej, dobra. Bierzemy się za robotę. Jedynie co musimy zrobić tak naprawdę to... O, te tutaj... A widzisz, czyli nie jest źle. 2, 3... Tylko 4 schodzą. O Jezus Maria, a ty skądżeś się tu kurde wziął, pierdzielcu głupi? Słyszę jakiś kurde ten, jakieś... No. Jakiegoś ptaka, mówię, co to kurde jest w ogóle, ziom? Ja pierdyk. Okej. A, no i tutaj możemy też, widzicie, tu możemy też dokończyć, do betonu wszystko zrobić, czyli teoretycznie mógłbym zabrać resztę, ja nie wiem, czy ja mam tyle betonu. Może być, że ja nie dokończyłem tego, bo nie mieliśmy betonu już. Co nie? No ale dobra, zróbmy jeszcze tu. Bo to będzie ważne. A widzisz, czyli to ewentualnie można jeszcze do stali zrobić. Te kolce. Ja się zastanawiałem właśnie, czy to można zrobić.
Otóż nie.
No pokazuje, że można. Miałoby to sens. Skoro można je do żelaza, to powinno się dać je do Dostali. Tu już żeśmy zrobili, ok. Czyli tu już jest zaupdate'owane wszystko. Dobra. Dobra, bardzo fajnie. Jedziemy, słuchajcie, do handlarza zdać zadanie. I weźmiemy jakieś kolejne ewentualnie i do domu na chwilę podjedziemy. Zobaczę, ile mam tych materiałów, bo jeżeli mam trochę więcej betonu już wyrobionego, to można byłoby, słuchajcie, resztę tego wszystkiego, tej podłogi i tak dalej do betonu. Niech to już będzie wszystko całe betonowe. No i zobaczymy jak horda, więc horda pewnie będzie w kolejnym odcinku jak coś. Patrzę, tak pół godzinki już nagrywam, także horda jak coś będzie w przyszłym odcinku. No ale wiadomo, nie? Będzie przyjemnie być ładnie na nią przygotowanym. A, no i mamy kolejny punkt jakiś ewentualny.
The apocalypse isn't so bad.
Patrz, kurde, kij baseballowy. No stalowe buty weźmiemy, bo one są droższe. Możemy sprzedać mu. 1,9. Nie tak daleko w sumie. Dobra, weźmiemy sobie, wiecie...
Can you help me with my problem? No matter what, I'm grateful for everything you've done.
Weźmiemy sobie to, ale to już zrobimy oczywiście nie teraz, bo wiadomo. Ale sprzedajmy mu to, co możemy mu ewentualnie sprzedać. Mamy coś do sprzedania? Albo wiecie, nie. Ja to wszystko sobie będę składować. Ja do niego przyjadę, jak będzie taka potrzeba.
You have a great day now.
Dobra, jedziemy na chwilę do bazy, bo ja wtedy wezmę sobie tą słodką wymówkę. Może dostaniemy na przykład jakieś torciki albo coś, bo czasami z tych zrzutów daję pakiet jedzenia i w tym pakiet jedzenie z reguły są takie fajne różne bajery. Uuu, panie dzieju. Panie dzieju, podjedź mnie tu, kurde, pod same drzwi. Dobra, to mi zrzuć. To mi od razu, człowieku, możesz zasadzić. Grzybensteina. Kawę też mi możesz zasadzić. To mi wywal, to mi wywal. Bawełna, nasiono. Nie. Wiecie co, nie potrzebuję bawełny w ogóle. Więc to wywalam. Dobra, to mi daj tu. Dobra, daj mi resztę rzeczy z motoru. Tu możemy dwa ziemniaczki wziąć do zasadzenia. Co ja mam tu jeszcze do zasadzenia? Jeszcze jedną kawę. Ale wiecie co ja zasadzę? Kukuryczkę. Kukuryczkę zasadzimy. Dynię zasadzimy. I czarną jagodę zasadzimy. Mięsko się pozbędziemy na razie. Dobra. Czyli tak, tu jeszcze mi daj, chłopie, tego Dukensteina. O. Dobrze, zasadźmy. Raz i dwa. Kukuryczka, kukuryczka. O, to już się nie zmieści chyba. To jest wszystko, co możemy zasadzić. Aha, jeszcze na motorku były inne gadżety, które możemy zrzucić. Picadelo. Dobra, idziemy, słuchajcie, jeszcze do bazy. Godzina 16. Kontroluję czas. A ile ja mam strzał w razie czego, jak ja bym chciał już tam zostać na hordzie? Za mało. Musimy wziąć wszystkie strzały, jakie mamy, niestety. Bo jak się nam skończą strzały, to będziemy mieli troszkę słabo. Dobra, jedziemy zrobić upgrade'y. Właśnie, no i mamy punkt, słuchajcie, od zeszłego odcinka. Muszę pomyśleć, może nawet więcej niż jeden punkt. Trzeba pomyśleć, gdzie ten punkt można rozlokować, w co by go dać. Zobaczmy przede wszystkim tak, mamy jeden punkt. Można byłoby... Mi się wydaje, że ten czynnik leczniczy by się przydał troszkę nam bardziej. No dobra, to jedziemy. Dobra, skończył się materiał, ale już tak w miarę mamy to tutaj porobione i za chwilę dosłownie mamy kolejny punkt. Jest godzina 18. Poczekaj, niech ja sobie sprawdzę. No tak, tak, tak. Patrz, nie zrzuciłem tego. Aż kurde. Pasowałoby, żebym się cofnął do bazy i to zrobił. Ale dobra, wiecie co? Zrobię sobie to już poza odcinkiem. Kochani, myślę, że to będzie wszystko na ten odcineczek. Baza, jak widzicie, jest. Pokażę wam jeszcze, jak to tutaj wszystko wygląda. Nie mamy zwykłego żelaza, żeby to update'ować. To by było dobrze zupdate'ować chociaż do tego, bo jak oni będą już tam... No dobra, zobaczymy. W każdym razie, słuchajcie, mamy... Nie wiem, nie robiłem większych testów, bo nie wiem przypadkiem, czy tu przypadkiem bloków nie będzie trzeba jeszcze jednego dać w ten sposób. Okej. Nie jestem tego pewien, po prostu nie pamiętam, ale będziemy zobaczyć, jak oni będą spadali. Mam nadzieję, że się uda. Powinno być git. Powinno być git, ale jeżeli nie będzie git, no to trudno, to będziemy kombinowali. Dobra, kochani, dzięki za sprawdzenie tego odcinka. Jeżeli się podobał, to zostawcie coś po sobie, łapencja, to tamto, subskrypcja, słuchajcie, dla nowych osób z dzwonkiem. Sprawdzacie mnie na social media, a my widzimy się już w kolejnym odcinku na Hordzie. Siemandero!